Dziś wcielam się w rolę Tomasza Adamczyka. Jestem uczniem pierwszej gimnazjum i mam trzynaście lat.
Jestem Krystian Zalejski, jestem szefem restauracji.
Dobry zwyczaj nie pożyczaj. To zasada, którą łamiemy w każdym odcinku naszego programu. Bohaterowie bez wahania pozbywają się własnej tożsamości na jeden pożyczony dzień z życia. Krystian Zalejski poznawanie świata Tomka zaczyna od wizyty w jego domu w wiosce dziecięcej i spotkania z rodzeństwem.
Cześć młodzieży.
Dzień dobry.
Krystian.
Natalka, siostra Tomka.
Dzień dobry, Mateusz.
Mateusz, brat.
Brat Tomka.
No dobrze. Mateusz, to jest wasz wspólny pokój z Tomkiem, tak?
No tak.
Co jest twoje, co jest jego?
No to jest moje łóżko, jest moje na pewno. <laughs> No to...
Nie interesuje mnie tak, no plakaty kogo są, albo ten e, niesamowity zbiór e, samochodowo-telefoniczny.
A nie no. Znaczy zbiór tych...
Pierwszy raz widzę taki zbiór.
No to zbiór tych samochodów na górze jest mój, te taksówki właśnie, a telefony są Tomka.
Ale to nie są telefony.
To są telefony, atrapy telefonów.
A, no to właśnie, bo to są atrapy.
No, a terapie trzeba dodać.
Nie znam nikogo, kto zbiera atrapy telefonów. I może nie jestem stary, ale generalnie nie mam zielonego pojęcia, skąd to wziąć. Się kupuje w sklepie?
Znaczy nie, on to właśnie idzie do różnych salonów i się po prostu pyta, czy na przykład podchodzi, się pyta, czy nie ma atrap telefonów i po prostu mu dają je. On sobie wybiera i bierze je po prostu, bo mu dają.
A powiedzcie mi jeszcze tak, jak tutaj jest? Jak wam się żyje w tym domu?
Ja w tym domu żyję już czternaście lat. No i ogólnie dobrze mi się mieszka i powiem tak, że nie zamieniłbym go na żaden inny.
Mateusz, a teraz powiedz mi tak, jak z twojej perspektywy wygląda Tomasz? Co byś o nim powiedział?
No, lubię z nim grać na przykład w piłkę, on lubi ze mną grać w piłkę. No ogólnie no, żyje nam się dobrze, no.
Jest y, wesoły, uśmiechnięty, pogodny. No i y, interesuje się gotowaniem.
Mateusz, jak on mieszka z Tomaszem, on gotuje coś dla ciebie tutaj?
No gotuję, zdarza się, no. <laughs> I mi to się bardzo podoba.
Kiedyś robił szejka.
O no, wszelkie robi, kurczę. Schabowe zrobi, no tam zrobi, usmaży, no, naleśniki.
<laughs> Tak.
Wszystko, co mu powiem, <laughs> praktycznie.
To ty masz dobrze.
No ja mam dobrze.
A ty, Natalia, do jakiej szkoły chodzisz?
Czy ja chodzę do liceum, do pierwszej klasy też.
I co później?
Później chciałabym jechać, y, pójść do szkoły policyjnej.
Chciałbyś być policjantką.
Tak.
Myślicie, że Tomasz chciałby być kiedyś kucharzem?
Z pewnością.
Mieć swoją restaurację?
Możliwe.
Możliwe.
Będę, będę mu pomagać.
No ja myślę, że
Będziesz mu pomagać, ale też w restauracji?
Tak.
ja będę przychodził jeść.
Zawsze możesz być kelnerką.
A też właśnie u nas jest, nie wiem, może to Tomkowi jakoś tak się narodziło, bo nasz, sta, nasi starsi bracia są, jeden jest kucharzem, drugi jest cukiernikiem.
Okej. Jeden jest kucharzem, jeden jest cukiernikiem?
Tak.
A, no to już wiem, dlaczego tak jest.
Chcę iść w ślady.
Mm.
Sprawdźmy zatem, jak Tomek radzi sobie w nowej roli.
Jestem Tomek i gram teraz y, rolę pana Krystiana.
Cześć, Diana. No wiem, słyszałam, że się wcielasz w rolę szefa. Więc generalnie to jest nasz bar. My pracujemy tutaj, szef jest po drugiej stronie. Jeżeli masz ochotę, możesz się rozejrzeć, mogę coś ci pokazać, mogę pokazać, jak robimy kawkę.
Tak robi się tu kawę?
Pokazać?
Mhm.
Dobra, to jaką kawkę zrobimy? Latte? Z mleczkiem?
Latte.
Dobra, wyciągaj kolbę. No to rób, no. Wyciągnij. Mhm. Wkładasz ją tutaj, tak.
Tego?
Chcemy jeden shot kawki, naciskasz. Mhm. Dobra, kawkę sobie równomiernie rozsypiemy. Mhm. Dobra, ja trzymam mocno, mocno, bo to musi być masa trzynaście kilo.
A pan Krystian dużo pije kawy?
Na potęgę. Mnóstwo. Dobra, wkładamy tam, skąd braliśmy, od tej strony. Teraz ciągnij. Mocno, mocno, mocno. Myślę, że jeszcze mocniej. O tak. Dobra. Teraz bierzemy taki. O. I naciskasz pierwszy przycisk. I teraz leci nam sama kawka. Trzymaj. Uważaj, bo może być gorące. Mhm. I powoli wlewa, żeby nam się zrobiły takie fajne warstwy. I w jednym miejscu, staraj się trzymać w jednym miejscu. I super. I mamy gotową kawę latte.
Może pani spróbuje? Dobra?
Pyszność. W ogóle nasza praca jest bardzo fajna. Nasza restauracja jest bardzo przyjemna, jest fajnie nie tylko wnętrze, ale atmosfera jest bardzo przyjazna. A myślałeś kiedyś, żeby w przyszłości otworzyć coś swojego, jakąś swoją knajpkę, restaurację, kawiarnię?
Chciałbym mieć kiedyś taką restaurację.
Ale chciałbyś tym wszystkim zarządzać, czy tylko gotować, by tylko szefem kuchni?
I gotować i zarządzać.
Tak, no wiesz, to jest bardzo ciężkie zadanie i chociaż nasz szef stara się, wiesz, mieć wszystko na oku, wychodzić do klientów, dopytywać się, czy wszystko jest w porządku, czy smakuje, kontrolować naszą pracę, no ale to naprawdę jest trudne zadanie.
No tak, tak, tak. Trzeba, trzeba.
No w każdym razie życzę Ci powodzenia. Trzymam kciuki, może kiedyś wpadnę na lunch.
Dziękuję. Może.
Czy nasz drugi bohater równie dobrze poradzi sobie z wyzwaniami pożyczonego świata?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Krystian.
Dzień dobry, Irena.
Rozumiem, że mama Tomasza.
Tak, oczywiście.
I tak obiad codziennie dla dzieciaków?
Tak, oczywiście.
Proszę mi powiedzieć, odkąd pani zna Tomka?
A Tomek przyszedł do wioski, no tak gdzieś mniej więcej w, w dwa tysiące siódmym roku.
I razem z siostrą wtedy przyszli?
Razem z siostrą, tak Natalką, no i od tamtej pory jesteśmy razem.
Jak mama myśli, skąd jest pasja do gotowania w Tomku?
No, nie, nie, <laughs> nie wiem. To znaczy, no myślę, no on dużo czy, czyta.
A dużo je?
Wypożycza,
Bo u mnie to było tak, że ja dużo jadłem.
tak?
Tak, i to teraz dużo jem.
No, raczej dużo jest. Można tak powiedzieć, że dużo.
To może zróbmy tak, bo widzę, że szykuje pani e, sałatkę albo surówkę, jak zwał, to zwał.
Tak, tak.
Zawsze wychodzi to samo.
Surówkę. <laughs>
A i Tomek pomaga, to może ja teraz pomogę, tak?
No bardzo chętnie, proszę bardzo. Jeszcze tutaj trzeba dokończyć.
Jeszcze tutaj?
Tak.
Okej. Bo to nie zawsze mi też wychodzi. Czy oprócz surówek dzieciaki też coś gotują? W sensie takim stricte gotowania? Zupę, drugie danie jakieś, kotleta.
Yy, to znaczy, no najchętniejszy to jest zawsze Tomek właśnie. Zresztą on sam próbuje róż, różne rzeczy, potrafi zrobić. Kotlety, pizza mu nawet wychodzi.
Tymczasem młody kandydat na szefa nie ucieka od żadnej pracy i z zaangażowaniem poznaje sztukę prowadzenia restauracji.
Serce restauracji jest w kuchni. Moim marzeniem e, chciałbym ukończyć szkołę gastronomiczną i studia.
Proszę bardzo.
Chciałbym zostać szefem kuchni i mieć własną restaurację. Kiedy mi to przyszło, kiedyś wszedłem na internet, zobaczyłem taki fajny program. Oglądałem, oglądałem, w końcu zacząłem próbować i, i tyle. Trzeba być miłym szefem. Jak ktoś coś na przykład y, zepsuje albo coś spadnie, to trzeba porozmawiać i nauczyć, wytłumaczyć, a nie krzyczeć i walić pięścią w stół.
Dobry szef musi też posiadać umiejętność grania w drużynie.
Piłka nożna to druga pasja Tomasza.
Tak, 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 tak. Często przyjeżdża właśnie na treningi piłki nożnej tutaj do nas z nami.
Dla kucharza to jest bardzo dobra rzecz.
W sam raz.
Sport to zdrowie.
Tak, tak. My przynajmniej staramy się raz, dwa razy w tygodniu przyjechać tutaj.
Co mu daje ta gra w piłkę? Jak myślisz?
Wiesz co, to jest tak, że e, przede wszystkim to, że, że, że on może się trochę jakby odsapnąć od tego, tego swojego, swojego życia na co dzień. Może, może wyjść, może wyładować swoją energię.
Po prostu to, jest, to są, to są jego, jego pasje, jego marzenia, tak?
Czyli tak naprawdę uważasz, że sport dla tych wszystkich dzieci z wioski daje im to, że rozładowują emocje i współgrają z grupą.
Tak, przede wszystkim to. Oni, kiedy, kiedy jakby, kiedy wzrasta z nich ten poziom emocji, kiedy, kiedy jakby już, e, to jest dla nich taka fajna, fajna, fajna ucieczka, gdzie, gdzie mogą po prostu przyjść, władować swoje emocje, a też po prostu zdrowo rywalizować, tego się uczą tutaj.
Odrywają się od codzienności, można powiedzieć.
Tak, tak, tak.
No dobra, no to co, idziemy jeszcze zagrać.
Tak, okej.
Sportowcom życzymy udanej gry, a my sprawdźmy, jak wygląda sytuacja w restauracji.
To dla cioci, ciociu?
Dziękuję. Siadaj, Tomciu.
Proszę.
Powiedz, jak ci się tutaj podoba?
A, dobrze.
A co ci się najbardziej tutaj podoba?
Obsługa.
Obsługa, tak?
Yy, fajne pomieszczenie. No i miła atmosfera.
Dlaczego obsługa?
Sympatyczne panie.
Dużo chyba też ci wiedzy przekazują, prawda?
Tak, tak.
Chciałbyś z takimi ludźmi pracować?
Mhm. Tak.
A jak myślisz, jaki ich, jest ich szef?
Miły, śmieszny i, i fajny. Dobrze, ciociu, y, ja ci życzę smacznego, bo muszę wracać do swoich obowiązków.
Dziękuję, wracaj, wracaj.
Proszę bardzo.
Zbliża się finał pożyczonego dnia z życia. Krystian Zalejski wraca do restauracji, by poznać swojego zastępcę.
Tomasz? Krystian.
Tomek.
Będziesz pił kawę? W tym wieku?
Tak.
No i co? Zaskoczony?
Mhm.
Będę ci musiał pokazać trochę inną stronę restauracji. Tą bardziej ciem- ciemniejszą.
Kuchnię?
Znaczy białą, tak?
Dobrze.
Ona jest biała, ale jest niewidoczna dla klientów.
Mhm.
Pójdziemy?
Mhm.
Gotowy?
Tak.
No to chodźmy. Tomasz, generalnie zaczniemy od bułek na burgery. Nasze miejsce znane jest z tego, że wszystko robimy tutaj. Większość rzeczy robimy tutaj. Akurat te bułki są tak proste, że będziesz mógł z powodzeniem sobie u siebie też je zrobić.
Mhm.
Użyjemy jak najprostszych produktów, później dam Ci recepturę.
Dobra.
I tak naprawdę to plus woda jest podstawą naszych bułek.
Do tego dołożymy tylko masło, sól, która nam da smak, trochę jajek, które spowodują, że one wyrosną. I czym się posypuje bułkę od burgera? Nawet w największej sieci takiej burgerowej. Takim małym, drobnym ziarnem. Wiesz, jak się nazywa?
Sezam.
No, no, no i brawo.
O.
Czy tak, przeniesiemy się tam do dzieży albo do misiarki.
Mm. Mhm.
Dasz radę?
No.
No, mocno, do góry. I tam. I wsypuj mąkę do tego. Wsypuj. Wrzucaj tą drożdże i jeszcze ten jeden, jeszcze jedno opakowanie.
No, jeszcze jedno. Teraz cukier czy jeszcze?
Tak, teraz musisz zważyć cukier. sto gram cukru. To będzie z pięć łyżek.
Ja nic. Mm.
No, za dużo.
No.
Mhm, okej. Może być. Przy bułkach nie cyzelujemy. Pyk. I teraz sto gram mleka. I też tu. O, i teraz jak masz takie coś, to już się to zamyka i się włącza.
Mhm. I kręci.
I to się będzie kręcić. I teraz osiemset dwadzieścia gram wody zważ.
Mhm.
osiemset dwadzieścia, osiemset trzydzieści. Za dużo. Z wodą trzeba uważać. Bo będziesz miał za dużo. Dobra, może być, może być. I teraz tak.
To do tego, tak?
Tak, wlewaj tu. Tak chlustem takim, ok? O. Zamykamy i puszczamy. Tak, wrzucaj masło. Dawaj łapami, łapami. Tak. Dobrze, teraz drugą kostkę. Wrzucaj ją tu, ok. I teraz jak się dodamy ten tłuszcz, czyli dodamy masło, zamykamy i ciasto się musi wyrabiać co najmniej dziesięć minut, aż się stanie takie gładkie. Bierzesz pyk, wciągamy ciacho.
Teraz podzielimy to ciasto. Prawie na pół. Masz, to jest twoje. No.
Trudno.
Prawie. Teraz patrz. Bierzesz jedną ręką tu i wkładasz go do środka jakby. A jak byłem w takim wieku jak ty,
Mhm.
to gotowałem z moją mamą i z moją babcią.
No.
Prawie codziennie.
A ile miał pan wtedy lat?
Zacząłem pracować, jak miałem czternaście. Normalnie zacząłem pracować. A gotowałem już wcześniej. No nie oczywiście tak jak na kuchni, ale w domu. To wystarczy.
A gotował pan dla kogoś specjalnego?
To znaczy, kogo masz na myśli?
No kogoś specjalnego, takiego gwiazdora czy coś takiego.
Gwiazdora?
No.
Ech, tak, zdarzało mi się.
A dla kogo?
Wiesz co, pracując, e, jestem, pracuję już w zawodzie ponad dwadzieścia lat.
Mhm.
Gotowałem prawie dla każdego naszego prezydenta, który jest obecny, wcześniejszy i jeszcze wcześniejszy.
No to fajnie. Pan...
Gotowałem dla Madonny.
Tak?
No.
No znam.
No. To dla niej. Trafiało się. Tomasz, opowiedz mi tak, jak pójdziesz do tej szkoły, wybierzesz szkołę gastronomiczną, to co dalej? Jakie widzisz swoje kroki kariery?
Ja nic. Szefem kuchni chcę sobie być.
Chcesz zostać szefem kuchni?
No.
Z czasem, tak?
No, na początku w jakichś restauracjach pracować. No, chodzi mi, że tak, no, żeby się uczyć.
A później chcesz zostać szefem kuchni. No to dobrze, droga. A później co po szefie kuchni?
Emerytura.
<laughs> Myślałem, że własna restauracja. Na każdą blachę wchodzi trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, tak?
A.
Mamy trzy blachy. Nie brakuje żadnej bułki. Dawaj ją tu.
Brakuje, bo jeszcze tu nie ma. No, ale co nie wychodzi, no.
Wychodzi ci.
Nie wychodzi.
Jak wyrośnie, będzie dobra.
Mhm.
Teraz zobacz, bierzesz to.
No i ten. No.
Tak, tak. I tak. Smarujesz. Dolej ci.
A potem ją tam tylko sezamem, tak?
Tak, później doleję ci jeszcze trochę śmietany. Masz gęste.
Wiesz, nie musi być kilo. No. I już. No elegancko.
Potem takie duże, tak?
I co teraz?
Nie wiem.
Kolejna blacha. Tylko uważaj. No. Weź dwie ręce. A i tam połóż na blacie. Rękawiczki możesz ściągnąć. No i zobacz, martwiłeś się, że ci nie wyjdą?
Mhm.
A wyszły.
No wyszły.
Rumiane i malowane.
No.
Efekt pracy Tomka za chwilę trafi na stół, przy którym już czekają goście.
Dzień dobry. Dla kogo był burger z frytkami? Dla pani? Proszę. Smacznego.
Jak ci się podobało u mnie?
No super, ma pan fajną kuchnię. Yy,
Buły ci wyszły.
yy, a do tego, no to wyszły pewnie.
Rąk nie pociąłeś, nie poparzyłeś się.
Nie, nie pociąłem. Na szczęście.
I co, myślisz, że to taka droga dla ciebie będzie?
Czy, no pewnie tak, ale...
To będę miał coś dla ciebie, coś takiego małego, ale inspirującego. Książkę Jamie'ego Olivera, chyba największej gwiazdy kulinarnej na wyspach. To nie tylko książka kucharska z przepisami, to też z jego spojrzeniem na gastronomię. Z większością się zgadzam, z niektórymi rzeczami trochę mniej, ale myślę, że będzie bardzo fajną lekturą dla ciebie. I musisz mi jedną rzecz obiecać.
Że przeczytam?
<laughs> Że przeczytasz nie, że będziesz się uczył angielskiego albo włoskiego, wtedy ci załatwię staż.
No to będę się uczył.
Proszę. Książka dla ciebie.
Czy lepiej mi wychodzi niemiecki niż angielski?
Nie znam nikogo w Niemczech. No to będzie problem.
No to angielskiego. M- mogę się uczyć.
No, nawet musisz.
No muszę, bo to jest obowiązkowy język.
On ma restaurację, która się nazywa fifteen, y, która ma na celu kształcenie młodych ludzi, którzy chcą gotować.
Mhm.
Na pewno go wyszperasz gdzieś w internecie i będziesz o nim wiedział więcej.
A już widziałem jego książkę gdzieś.
No, no widzisz, to bardzo dobrze.
No. Mhm. Jak wyglądała twoja droga?
Do zostania kucharzem czy stania na kuchni?
Tak. Nie no, ty kucharzem.
Szybka. Trzy szkoły skończone, praktyka za granicą, praktyka w hotelach i w restauracjach w Polsce i teraz jestem tutaj, gdzie byłeś.
A mógłbyś dać mi jakieś rady?
Jeżeli chcesz tak naprawdę związać się z gastronomią, Tomek, to przede wszystkim język, później postaramy się załatwić dobrą praktykę, a reszta tak naprawdę zależy od ciebie.
Ja zawsze,
Wszystko, co chcesz, musisz ukierunkować na to.
ja zawsze jestem chętny.
Na sukces musisz być gotowy.
No tak.
No to co? To wszystko. Słuchaj, dziękuję Ci bardzo za pożyczenie Twojego dnia.
A ja dziękuję za twój pożyczony dzień.
Sto lat nie grałem w piłkę nożną.
No to dzisiaj mogłeś zagrać.
No, w takiej fajnej, wiesz, kusej spódniczce chciałem dodać, ale koszulce.
No. <laughs>
No to co? Do zobaczenia u mnie na kuchni albo u Ciebie w szkole.
No to do zobaczenia na kuchni.